Zakończenie. No cóż, pozostaje nam tylko pójść po wilka Kaukazu, smutno powiedział pan Tomasz. Całą grupą skierowaliśmy się do piętrowego, drewnianego budynku z werandą i pomostem na pierwszym piętrze. W czasie wakacji mieszkali tu ratownicy. Komandor poprowadził nas do piwnicy. Była murowana, zawalona różnymi skrzyniami, niepotrzebnymi częściami, starymi linami. Cały czas towarzyszyli nam dwaj milczący panowie w garniturach. To musi być w tamtym rogu, orzekł pan samochodzik, patrząc na mapę. Na murze ujrzeliśmy jaśniejszy kwadrat z cegieł. Spider chwycił łom leżący na podłodze i rozbił ścianę. W słabym świetle jednej żarówki ujrzeliśmy dwie nieduże drewniane skrzynki. Leśnik podważył nożem wieko pierwszej z nich. W środku leżał stos złotych monet, identycznych jak ta, którą otrzymałem od Czeczeńca w górach. W drugiej był wilk Kaukazu. Złota figurka była już pokryta patyną, jej rzeźba była zatarta, a rysy paszczy wilka ledwo widoczne. I oto było tyle hałasu? Zdziwił się pan Tomasz. A no właśnie, odparł Spider. Weźcie skrzynki, rozkazał szef mnie i leśnikowi. Lepiej obejrzyjmy sobie te cuda na jachcie. Szef kazał nam postawić skarby na rufie motorówki. Spider, mam prośbę, powiedział pan samochodzik. Popłyniemy do Mikołajek z tym złotem. Po drodze dokładnie zbadam znalezisko. Dobrze, zgodził się Spider. Ci dwaj agenci popłyną z nami. Mimo że była noc, padał deszcz i wiał silny wiatr, odpłynęliśmy z gościnnej kei ratowników. Młodzież z Mikołajek została, żeby następnego dnia odprowadzić do właściciela drugą motorówkę zdobytą na Rosjanach. Leśnik zasiadł za sterami. Obok niego stanęli agenci. Spider i ja siedliśmy w kabinie. Pan Tomasz został na rufie przy skrzynkach. Nie czujesz wyrzutów sumienia? Zapytałem Spidera. Tak, ale mam nadzieję, że twój szef wykiwa tych dwóch bufonów, odpowiedział uśmiechając się. Ma ogromną szansę. Nie rozumiejąc, o co mu chodzi, zrezygnowałem z dalszej konwersacji. W Mikołajkach, gdy wyszedłem z kabiny, zobaczyłem dziwną scenę. Leśnik głośno się śmiał. Pan Tomasz siedział rozparty na rufowej kanapie. Przed nim w groźnych pozach stali dwaj agenci. Gdzie skrzynki? Pytali jeden przez drugiego. Co pan z nimi zrobił? Trzeba było patrzeć, zaśmiał się szef. Spider mrugał do mnie. A nie mówiłem? Szepnął do mnie. I co, ofiary losu? Zaczął krzyczeć na agentów. Zostaliście zrobieni w balona. Skrzynek możecie teraz poszukać na dnie jeziora. Czy nie tak? Zwrócił się do pana Tomasza. Nie inaczej, odpowiedział mój szef. Pytanie tylko, którego? Naigrywał się leśnik. Zboczyłem także na bełdany. Agenci przeprowadzili rewizję jachtu i gdy nic nie znaleźli, zniknęli. Spider pożegnał się z nami. Ten wilk Kaukazu zasłużył na zapomnienie, stwierdził. Mógł uczynić wiele złego. Leśnik także się z nami pożegnał. Postanowił spędzić kilka dni w Mikołajkach w towarzystwie Weroniki. Z panem Tomaszem wsiedliśmy do Rosynanta. Przez całą drogę do domu czułem spoczywającą w mojej kieszeni złotą monetę z wizerunkiem wilka wzywającego do walki. Koniec.